Jedno, co mam, co sam stosuję w moim życiu i co sam stosuję w relacjach rodzinnych i w relacjach, myślę, że najbardziej w relacjach rodzinnych, to jest to, że chcę być lepszy, tak? Chcę być lepszy dla moich dzieci, chcę być lepszy dla mojej rodziny, dla mojej żony. Chcę, żeby w związku z tym, że mając dobrą relację, moja rodzina będzie silniejsza, będzie mocniejsza, będzie mogła na mnie liczyć i będę mógł ją wspierać. Ubezpieczam moje dziecko, tak jak na tej linie ubezpieczam, tak w życiu bardzo ważne jest, żeby moje dziecko, moja żona wiedziała, że ja jestem, że ja wykonuję swoją pracę, że mogą na mnie liczyć, że mogą mi ufać, że jestem stabilny, że będzie tak, że po prostu moja obecność im pomoże w ich sytuacji, kiedy będą chcieli porozmawiać, kiedy będą chcieli pokonać jakiś problem, kiedy będą chcieli się poradzić, to będą liczyli na mnie, że ja jestem. Ważne jest, aby pomimo, że nastolatek się chowa w swoją skorupę, abyśmy wiedzieli, czym żyją, abyśmy z nimi rozmawiali, abyśmy im mówili, co my robimy. Ja przychodziłem z pracy, często opowiadałem dzieciom, co robiłem w sądzie, jakie były sprawy. Oczywiście w taki sposób, żeby nie łamać tajemnicy. Tak? Chciałbym, abyście zastanowili się, czy wiecie, jak radzą sobie wasze dzieci z problemami. I kim tak naprawdę są, co myślą, co lubią, co w tobie lubią, a co w tobie ich drażni. Jeśli ty nie porozmawiasz ze własnym dzieckiem, to świat i inni ludzie znajdą czas, żeby z nim porozmawiać. I znajdą czas, żeby mu powiedzieć i nauczyć go tego świata i tego myślenia. Pan Jezus przyszedł i okazał nam się sługą. I Pan Jezus powiedział do nas tak: jeśli chcesz być najważniejszy w swojej rodzinie, w swoim domu, w swoim środowisku, to stań się sługą. To służ swojej rodzinie. To służ, bądź na posyłki. I wtedy będziesz najważniejszy. Oczywiście w dobrym tego słowa znaczeniu. Ja chcę być sługą dla mojej rodziny. Ja chcę im służyć. Ja chcę ich wzmacniać. Ja chcę im pomagać, ale ja chcę, żeby oni wiedzieli, że mogą zapukać do mnie jak do sługi, a nie jak do króla.